Gościem Radia Katowice jest Wojciech Król, przewodniczący Rady Mediów Narodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, trwają prace nad nową ustawą medialną. Szykowane są niemałe zmiany, ale o tych zmianach za chwilę. Na razie zapytam, na jakim etapie te prace znajdują się teraz?
No, mówimy od jakiegoś czasu, że są to ostatnie szlify. Niemniej e, trochę one już trwają. E, Minister zapowiada, że właściwie w ciągu najbliższych tygodni ta ustawa powinna trafić już do prac rządowych, następnie parlamentarnych. Ale no jesteśmy już coraz bliżej wyborów prezydenckich, więc no ja głowy bym nie dał, czy na sto procent przed wyborami prezydenckimi ta ustawa ujrzy światło dzienne, czy zaraz po wyborach prezydenckich. No czekamy, ponieważ no jestem również członkiem Komisji Sejmowej Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Środków Przekazu, która będzie nad tą ustawą pracować. Zakładamy, że te prace łatwe nie będą. Musimy pogodzić różne pomysły koalicjantów, bardzo duże oczekiwania społeczne, szczególnie środowisk związanych z mediami publicznymi. To nie będzie łatwa ustawa, ale musimy ją po prostu dobrze przygotować. Ona powinna zabezpieczać media publiczne już na lata.
Wspomniany już wiceminister kultury Maciej Wróbel w rozmowie z dziennikiem Gazetą Prawną powiedział, że w kwietniu dojdzie do tych wspomnianych już ostatnich szlifów nad zapisami ustawy. Pod koniec miesiąca projekt najprawdopodobniej trafi do wykazu prac rządu i zaczną się jego konsultacje. Zakładamy, że w lipcu ustawa może trafić do Sejmu. Czy te terminy są realne, pana zdaniem, panie przewodniczący?
Myślę, że są realne oczywiście, bo ustawa od jakiegoś czasu jest praktycznie gotowa. Są jeszcze jakieś kosmetyczne poprawki. Na pewno jako parlamentarzyści zapowiadamy również zmiany, które będziemy chcieli wprowadzić do tej ustawy. No, dzisiaj jest ona w rękach Ministerstwa Kultury. To oni ten projekt mają przedłożyć premierowi. Następnie po pracach rządowych trafi do parlamentu. Też nie będzie to łatwe, ponieważ będziemy chcieli wysłuchać głos środowisk, które są mocno zainteresowane, tych organizacji, które piszą, korespondują z nami odnośnie ustawy medialnej, jest sporo, więc zakładam, że przy pierwszym czytaniu będzie dłuższa dyskusja, debata na temat tych proponowanych zmian. No, musi ona przejść przez Sejm, Senat, więc No, jeżeli zaczniemy w lipcu, obawiam się, że skończymy dopiero po wakacjach, co byłoby o tyle logiczne, że będzie już nowy prezydent pod koniec sierpnia zaprzysiężony. A też no, ja przynajmniej stoję na stanowisku, że ta ustawa, zanim trafi do podpisu, no, powinna być również skonsultowana z prezydentem, nowym prezydentem. No, od niego będzie również zależało, czy ta ustawa wejdzie w życie, więc wypadałoby, żeby na etapie jeszcze prac parlamentarnych taka konsultacja z Pałacem Prezydenckim się odbyła.
To jakie główne założenia nowej ustawy medialnej, panie przewodniczący? Likwidacja abonamentu, a co jeszcze?
No, likwidacja abonamentu z pewnością przede wszystkim ucieszy słuchaczy i telewidzów. No, abonament dzisiaj jest taką, takim sztucznym tworem, więc uznaliśmy, że nie będziemy, nie będziemy tego abonamentu już utrzymywać. Finansowanie mediów będzie leżało po stronie budżetu państwa, czyli de facto z pieniędzy obywateli. No tutaj nic się nie, nie, nie zmieni, nie będą po prostu ponosić tej kosztów opłaty abonamentowej. Ja osobiście uważam i o tym też rozmawiamy, że media publiczne powinny być bez reklam. Czy to się uda, zobaczymy przy pracach zarówno telewizja, jak i radio, z wyłączeniem oczywiście sponsoringu.
Zarówno telewizja, jak i radio?
Natomiast tutaj będzie z pewnością burzliwa dyskusja, bo trzeba będzie oczywiście uzupełnić te braki wynikające z wpływów reklamowych. W przypadku radia jest to mniejsza kwota, większa w przypadku telewizji, ale biorąc pod uwagę, że ten tort reklamowy na rynku byłby większy, no to media prywatne mogłyby oczywiście brać udział w, w, w dokładaniu się do misji publicznej, ponieważ naszą też intencją jest, żeby media publiczne, zarówno radio, jak i telewizja, miały pieniądze na realizację misji. No, żeby realizować misję, trzeba mieć po prostu na to odpowiednie środki. Media komercyjne tego nie zrobią. Jeżeli nie byłoby reklam, no to wtedy naturalnie mogłyby się dokładać, ponieważ czerpałyby większe zyski z tego budżetu reklamowego, który jest na rynku. No też jest kwestia likwidacji Rady Mediów Narodowych, przejęcie kompetencji przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Takie są przynajmniej nasze założenia na ten moment. Jakiś tryb konkursowy, no tutaj jeszcze dyskutujemy, w jakim trybie konkursowym wybieralibyśmy władze mediów publicznych, bo też żyjemy w, w trudnych czasach dużej aktywności ze strony naszych wrogów za wschodnią granicą, Federacja Rosyjska czy Białoruś, jeśli chodzi o aktywność służb, Potencjalne akty dywersji, dezinformacji. No, tutaj musimy to mieć w polu widzenia, ponieważ przy wyborze władz mediów publicznych musimy kierować się również dzisiaj bezpieczeństwem, interesem i bezpieczeństwem państwa polskiego. To, to są też wyzwania, które, z którymi musimy się zmierzyć. Więc są też różne głosy na temat takich no, otwartych konkursów, w których każdy mógłby wziąć udział.
W zapisach jest propozycja, że na media publiczne byłoby przekazywane dziewięć setnych procent P K B. Czy to jest wystarczająca kwota? Czy to jest ostateczna propozycja?
No, oczywiście media publiczne będą wydawać tyle, ile de facto ustawodawca określi. No bo trzeba będzie się dostosować ewentualnie do, do tego budżetu. Ja no, życzyłbym mediom publicznym, żeby ta kwota była nieco większa lub żeby dołożyć jakiś mechanizm, który będzie wspierał realizację misji publicznej. Takie pomysły różne są, więc po prostu będziemy o nich dyskutować, o różnych możliwościach. Ale też nie wykluczałbym, że w ramach jakichś negocjacji z Ministerstwem Finansów ta kwota, ta, ta, ten procent mógłby być nieco większy. To też pytanie oczywiście, czy media miałyby również szukać pieniędzy na rynku komercyjnym, czy nie.
W niektórych rozgłośniach regionalnych Polskiego Radia i ośrodkach Telewizji Polskiej są już nowe rady programowe. Jakie ma plany Rada Mediów Narodowych na najbliższe czasy?
No, właściwie mówimy, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem i ustawa wejdzie w życie, zakładamy, że rady programowe i działalność Rady Mediów Narodowych zakończy się w tym roku kalendarzowym. No, podjęliśmy taką decyzję o wyborze nowych rad programowych ze względu na to, że kadencje poprzednich się zakończyły, żeby była kontynuacja, dokonaliśmy tego wyboru. Myślę, że Myślę, że to był dobry wybór. Nie wszystkie jeszcze te procedury zakończyliśmy. Jeszcze mamy ostatnią turę dwudziestego piątego kwietnia, ale Radio Katowice ma już nową radę programową i myślę, że no, z takiej rady programowej można być po prostu dumnym. I no, przed mediami publicznymi wiele zmian, ale też żeby ich nie mnoży, ich nie mnożyć, no też bierzemy pod uwagę tę ustawę medialną, która jednak parę zmian będzie istotnych wprowadzać, więc jakby staramy się też no, ograniczać zamieszanie w, w mediach publicznych i nie dzisiaj raczej stawiać na pewien spokój, stabilizację, ponieważ ustawa medialna przyniesie liczne zmiany.
A co ze stanem likwidacji? Kiedy może się ten stan zmienić?
Ustawa de facto przewiduje, że ona, ten, ten proces likwidacji zakończy się w, w, właściwie powinien do końca tego roku. Będzie okres przejściowy i procedura wyboru nowych władz mediów publicznych i można powiedzieć, że z nowym rokiem dwa tysiące dwudziestym szóstym rozpoczynamy z z, z mediami, które no nie są w tej procesie restrukturyzacji, są stabilnie finansowane, są władze wybrane w procedurze zgodnej też z konstytucją, czyli przy udziale Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, czyli stawiamy na pewien ład i porządek. No i media publiczne powinny być silne. Dzisiaj są jednym z filarów bezpieczeństwa państwa.
Czyli nowy rok, nowe otwarcie, można by podsumować.
Nowy rok, nowe otwarcie.
Panie przewodniczący, na koniec jeszcze wywołany już wcześniej wiceminister kultury Maciej Wróbel zapowiedział na kongresie w Mikołajkach ograniczenia dla wydawanych przez samorządy gazet. Z jego słów wynika, że w projekcie ustawy medialnej jest zapis, że samorządy będą mogły wydawać wyłącznie biuletyny informacyjne, ale nie więcej niż dwanaście razy w roku. Jest pan za czy przeciw?
Jestem za tym, żeby uporządkować tą kwestię. W ogóle tytuły prasowe dzisiaj każdy, kto pójdzie do sądu i się zarejestruje, może mieć tytuł prasowy, czyli de facto ktoś, kto ma złe intencje również. My musimy zadbać o to, żeby na rynku medialnym, również prasowym, obywatele i obywatelki mieli prawo do rzetelnej informacji. Powinni mieć świadomość tego, że informator, który do nich trafia w formie gazety, jest finansowany z pieniędzy samorządu. Powinni taką wiedzę mieć. Nie powinny samorządy, w mojej opinii, wydawać prasy, która korzysta również z tego rynku reklamowego, ponieważ potencjalnie prasa niezależna od danego samorządu ma trudniej, żeby się utrzymać. Powinniśmy wspierać niezależność dziennikarską, a na pewno jeżeli pozwolimy samorządom wydawać gazety i być no, jednym z, z tych konkurentów na rynku reklamowym, no to de, de facto jest to sposób na wykończenie niezależnej prasy samorządowej. Więc absolutnie jestem za tym, żeby samorządy miały możliwość wydawania biuletynów informacyjnych, ale żeby one były oznaczone, że są takim biuletynem finansowanym z pieniędzy publicznych, żeby nie mogły korzystać z tego rynku reklamowego, czyli żeby nie sprzedawać powierzchni reklamowych. No i jeśli chodzi o częstotliwość, no to to jest kwestia no, umowna. To nie, nie upierałbym się przy tym, że to maksymalnie powinno być dwanaście w roku.
I tutaj musimy powoli kończyć.
Tutaj jestem otwarty.
Przewodniczący Rady Mediów Narodowych Wojciech Król był gościem Radia Katowice. Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.